Yeah. To ja. I wszystko gra. Yeah. Rano garnitur, szybkie cześć, kawa stygnie, plan już jest. Setki głów i jeden cel, ja prowadzę, wiem, co chcę. Po południu piach i słońce, siatka, śmiech, spalona skóra. Piłka krąży, serce rośnie, życie lubi tempo, które czuję.
Jedni mówią, nie da się, ja po prostu robię swoje, bo mam balans, mam swój sens i nie muszę być jak oni.
Dwa światy i ja w środku, wszystko gra, wszystko gra. W biegu w świetle bez pośpiechu.
Życie zna mój każdy krok.
Dwa światy i ja w środku. Dwa światy i ja w środku, mam swój plan, mam swój czas.
Jestem sama, ale szczęśliwy i dokładnie tak ma być. Mm.
Yeah. Siłownia, rytm, kolejny dzień, ciężar znika razem z stresem, pot i cel to prosty miks, każdy krok to nowy level. Futbol nocą, szybki zwód, śmiech na ławce, prosty luz. Nie uciekam przed niczym już, ja wybieram to, co czuję.
Byłaś obok, ale w miejscu. Ja chciałem iść, ty stać. Dziś nie boli, dziś rozumiem, że to też był ważny znak.
Dwa światy i ja w środku,
Wszystko gra, wszystko gra, bez żalu, bez ciężaru. Idę tam, gdzie chcę już iść.
Dwa światy i ja w środku. Dwa światy i ja w środku.
Mam swój plan, mam swój czas, wiele dróg, wiele spojrzeń, ale siebie wybieram ja.
Ja nie muszę nic udowadniać, nie muszę gonić snów.
One same mnie dogonią, bo wiem, kim jestem tu.
Dwa światy i ja w środku. Uśmiech mam, serce mam, sam, ale kompletny.
I to mój najlepszy start.
Dwa światy i ja w środku. Głośno śmieję się dziś z dnia. Jeśli pytasz, czy mi dobrze,
Tak, dokładnie tak.
Yeah. Wszystko gra. Naprawdę.